Znajdujemy się w kościele parafialnym świętego Kosmy i Damiana w miejscowości Okonin. Parafia w swoim obrębie poza Okoninem posiada jeszcze 7 wiosek, z których takie najbardziej znane jest Pokrzywno, ale także i Plemięta, związane z historią tego terenu. Znajdujemy się w kościele, który obecnie, możemy śmiało powiedzieć, liczy 700 lat. Rok powstania kościoła, zakończenia budowy 1325. Możemy sobie wyobrazić, ile osób przez ten kościół przeszło. Przede wszystkim w ramach rozwijającego się kultu Bożego, kultu związanego przede wszystkim z sercem Pana Jezusa, który znajduje się w głównym ołtarzu, ale również i z życiem Pana Jezusa, ponieważ główny odpust przypada 6 sierpnia Przemienienia Pańskiego. Kościół w Okoninie powstał w czasie, kiedy już na terenie tej parafii znajdowała się duża kaplica na Zamku Krzyżackim w Pokrzywnie i wyobrażamy sobie, że Krzyżacy, chcąc zyskać sobie łaski miejscowej ludności, pozwolili również budować kościół w Okoninie. Żeby kościół mógł powstawać, najpierw trzeba było od kogoś otrzymać ziemię, która służyła nie tylko jako miejsce budowy kościoła, ale również jako źródło utrzymania parafii, kościoła i wszystkich wydatków związanych z działalnością parafii. Kościół w Okoninie jest budowlą troszeczkę mieszaną, jeżeli chodzi o style. Skoro powstaje w 1325, mamy bardzo dużo elementów gotyckich, które jednak z upływem czasu, z powodu rozmaitych wojen, zniszczeń, były uzupełniane elementami nam już bliższymi. Największym skarbem kościoła w Okoninie, poza oczywiście wymową religijną, są freski, które znajdują się na ścianach tego kościoła, malowane w trzech etapach. Dwa najstarsze freski znajdują się nad wejściem do starej zakrystii, gdzie jest również wejście na wieżę kościoła, oraz we wnęce, która kryje w sobie Pana Jezusa z krwią wypływającą z serca, czyli z siedmioma sakramentami świętymi. Następnie Poszczególne etapy tworzenia fresków dzielimy na dwa i w tym okresie powstają postacie apostołów, z których zachowały się już właściwie tylko niewielkie fragmenty, ponieważ nie udało się odsłonić spod nakładanego tynku oryginalnych kolorów, treści i form tamtych fresków. Freski są nie tylko te o tematyce religijnej, mają one także pewne znaczenie kształceniowe, wychowawcze, mówiące o mądrości. Jednym z największych fresków jest fresk przedstawiający nauczycielkę oraz ucznia. Fresk nazwany Gramatyka, który nawiązuje do tego, że uczeń, gdy będzie zdobywał wiedzę, będzie tak wielki jak jego nauczycielka. Zauważamy, że malowidła ścienne kończą się w swej szczytowej formie ponad stropem. To jest znak, że tego stropu nie było zawsze. Ten strop jest z okresu po wojnach szwedzkich, bowiem Szwedzi, uciekając z Polski, niszczyli wszystko, co było związane z wiarą i podpalali kościoły, świątynie i wszelkie miejsca kultu, w tym także i kościół w Okoninie. Dlatego ten strop zasłania nam część fresków. Czasami można wejść do góry na ów strop i zobaczyć końcówkę owego fresku. I tego, który jest tutaj przy ołtarzu, ale również tego, który jest na chórze, przedstawiającego świętego Marcina na koniu. Są tu również sceny typowo biblijne. Pod chórem znajduje się scena zwiastowania. Zawsze freski w kościołach miały dla ludu wymowę do powiedzenia tego, co słyszeli na kazaniach, czyli to jest tak zwana Biblia dla ubogich, Biblia Pauperum, które w wielu kościołach zastępowały Biblię, ponieważ książki zawsze były drogie, ciężko do zdobycia, więc malowano rozmaite sceny. Na ścianie przy ołtarzu głównym mamy dwie postaci, świętego Piotra, świętego Pawła. I to są właściwie główna tematyka fresku. Możemy tu jeszcze mówić o wspaniałych baldachimach nad ołtarzami. Ciekawostką jest również fresk przedstawiający okno, który imituje jedynie okno, ponieważ nic przez niego na zewnątrz nie zobaczymy. Kościół został odrestaurowany właściwie w całości i we wnętrzu oraz na zewnątrz, cała elewacja zewnętrzna, co pozwoliło także dotrzeć do pewnych ukrytych, niewidzianych elementów do tej pory. Na przykładu wskażę tutaj obraz, który wisi na ścianie, który nagle kiedyś zniknął, gdy stawiano już po wojnach szwedzkich, mamy to jest Końcówka XVII, XVIII wiek, te ołtarze. Obraz, który posłużył jako rama do obrazu Matki Bożej z Dzieciątkiem. Ktoś wziął obraz, pociął na deski i zrobił z tego ramy. Podczas konserwacji udało się coś zauważyć i konserwatorzy odkryli, że to jest obraz. Dzięki swym zdolnościom potrafili go złożyć w całość, uzupełnić i obraz jakby na nowo zaczął żyć swoim życiem. Jest to obraz przedstawiający Pana Jezusa w Ogrójcu. Jest jeszcze z tyłu tego obrazu Matki Bożej ślad jakiegoś obrazu, ale obecna technika niestety nie pozwala przywrócić jego dawnego kształtu i wizerunku. Kościół w Okoninie, kiedy spojrzymy na elewacje zewnętrzne, zauważymy w dolnej części nawy okienne, które były najpierw. Czyli to świadczy, że ten kościół był typowo również taką budowlą obronną, ponieważ te nawy są, wnęki okienne są wąskie, a ponieważ to były czasy bardzo burzliwe, dlatego także i temu służyły. Odnowione ołtarze, ambona, chrzcielnica pokazuje nam pierwszą kolorystykę tych wszystkich zabytków i ku naszemu zaskoczeniu, kiedy to odtwarzaliśmy, odrestaurowywaliśmy, wszystkie te elementy wystroju kościoła mają kolor czarny. To nie jest wymyślony przez nas, tylko taka była pierwsza warstwa farby nałożona na te obrazy. Kiedy się przyjrzymy czy ambonie, czy chrzcielnicy, ale głównie ambonie, zauważymy tam twarze prawdopodobnie fundatorów ówczesnych, którzy pokryli finansowo powstawanie tych elementów wystroju kościoła. Jak widzimy, te twarze są typowo szlacheckie. Czyli możemy sobie wyobrazić, że fundator zażyczył sobie i ta twarz znalazła się na ambonie. Także chrzcielnica przywrócona została dawnemu wystrojowi. Kiedy znajdziemy się na zewnątrz kościoła, taką bardzo dla nas dumną rzeczą jest to, że na elewacji zewnętrznej od strony ulicy znajdują się maswerki, malowidła, które zniknęły na przestrzeni wieków. Zwykle proboszczowie to bądź malowali wapnem i przestały istnieć. Zdolności konserwatorskie na dzień dzisiejszy są tak duże, że potrafią to odtworzyć. I to jest, mam nadzieję, że jeszcze jest, bo życzę, aby każdy proboszcz to mógł zrobić, jedyny kościół wiejski na Pomorzu, który ma te malowidła odnowione i one cieszą nasze oko. Miejsce kultu, miejsce modlitwy wielu pokoleń, Tysięcy, setek tysięcy ludzi, którzy przez ten kościół przeszli. Możemy sobie jedynie usiąść w ławce i pomyśleć, w jaki sposób i wtedy ludzie chwalili Boga, dziękując Mu za wszystko, co posiadali. Serdecznie zapraszam kogokolwiek, kto przebywa w tych okolicach, aby zapukać w drzwi plebanii. Kościół zawsze zostanie otwarty każdemu, kto tylko będzie pragnął na chwilę nawiedzić kościół, ale także obejrzeć jego wnętrze.
Miejsce, przed którym stoję, jest doskonale znane wszystkim miłośnikom serialu Samochodzik i Templariusze. Tu właśnie podjechał pan Tomasz swoim wehikułem, aby szukać skarbu templariuszy. Zapraszam do świątyni szlakiem pana Samochodzika. Miłośnicy serialu na pewno pamiętają, że po wejściu do kościoła pan Samochodzik, czyli pan Tomasz, kieruje się w zachodnią część świątyni do chrzcielnicy. Znajduje ją przy wejściu. Jednak tego miejsca nie ma. Zostało ono na potrzeby filmu zrekonstruowane w studiu filmowym.
Kościół w Okoninie ma także swojego męczennika, który związany jest z II wojną światową. Jest to ksiądz Antoni Brodzki, proboszcz tutejszej parafii od 1933 roku. Był to ksiądz wyjątkowy, miał tytuł profesora, co świadczy o jego dużej wiedzy pedagogicznej i katechetycznej. Został aresztowany w październiku 1939 roku, internowany w obozie w Rywałdzie, po 6 dniach zwolniony, niestety po około półtorej miesiąca znowu aresztowany i niestety zamordowany w klamrach pod Chełmnem, razem z 32 innymi kapłanami z powiatów grudziądzkiego, wąbrzeskiego i chełmińskiego.